Plażowa impreza w cieniu krasnalowego terroru.
Dzień dobry, mówi wam wasz D J w najgorętszy dzień tego lata. Zapowiada się taka lampa, że jeśli nie mieszkacie na plaży, radzę wam dziś wyluzować, znaleźć sobie rozłożyste drzewko i przeleżeć pod nim cały dzionek do góry brzuchem.
Rusz się, Ferb. Jest ciepło, ale nie będziemy marnować takiego dnia, jak ten stary piernik radzi.
Uff, rety, ale upał. Co wy chcecie robić?
Robimy własną plażę, tu w ogródku.
O, świetny pomysł. Ja idę na zabiegi do spa. Bądźcie grzeczni i nie zawracajcie głowy tacie. Nareszcie sprząta piwnicę.
Papa! Właśnie, słyszeliście? Taty praktycznie nie ma, więc ja teraz rządzę. Jakby co? No dalej.
Potrzeba więcej piasku. Ej, gdzie jest Pepe?
Witam, agencie P. Zaczęły masowo znikać krasnale ogrodowe, w wyniku czego ogrody są pozbawione ochrony przed czarną magią. Podejrzewamy Dundersztyca. Zajmij się tym.
Czy ty nie jesteś za młody na architekta zieleni?
Tak, jestem.
Cześć, Fineasz.
O, cześć, Izabela.
Co dziś robisz?
Własną plażę. Zobacz.
A czy my możemy być ratowniczkami? Chcemy zdobyć odznaki ratownictwa.
Jasne.
No wiesz, jestem koleżanką Zuzi dłużej niż Kaśka, to powinna chyba zaprosić mnie wcześniej. Co z tego, że siedzą razem na chemii? My mamy wspólną szatę. Wiesz, te argumenty to normalnie rwą psychę. <gasps> Na razie muszę iść.
Witam na naszej plaży.
Ha! I to ma być plaża? To jest mocno poniżej waszych standardów. Nawet nie warte telefonu do naszej mamy. Wiecie co? Jeśli wy tak bardzo chcecie się wylansować, musicie wreszcie przestać bawić się w piaskownicy. Ej!
I jak, Fredka, co powiesz?
Mam dość! Już dzwonię do mamy.
Cześć, Fredka!
Dżudża? Stefan?
Nigdy nie mówiłaś, że masz plażę w ogródku. Zaraz zaczniecie lubić cała dzielnica.
Serio?
Właśnie widziałam tu Jeremiasza i jego kumpli.
Jeremiasza? Muszę iść!
<laughs> Tak, tak. To się nazywa imponująca kolekcja. O, ten jest jakiś dziwny. Hej, ty, kto ty jesteś? Krasnal Dziobak? Pepe Pan Dziobak! Jesteś mój, ciao! O nie, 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 zaraz, czekaj. To pilot do drzwi garażowych. Jesteś mój, ciao! A, to pilot do telewizora. Muszę zacząć je podpisywać, czy co? Aha, jesteś mój, ciao! <laughs> Nareszcie! I w końcu pozbędę się ciebie z rozkoszą. Ale najpierw czeka cię jeszcze wciągający seans, a gdy... A, hmm. Może trzeba najpierw włączyć kablówkę?
No to zaczynamy plażową imprezę.
My wrzucamy rano na deski nasze wosk. Na deski, wosk na deski. My kochamy surfing, no bo chciał tak
Ej, Ferb, czy wiesz, że widzę stąd nasz dom?
Kto niżej, ten wygrywa! Kto niżej, ten wygrywa!
Patrzcie! To się faktycznie nazywa nisko. Takiego wyniku nie było od pokoleń.
Co? Na co oni się gapią?
Wygrałaś zawody w tańcu limbo. Zdobywasz koronę i tytuł królowej Wahini, królowej plaży. Niech żyje królowa Wahini!
Nie, to niemożliwe!
Dzisiaj wam chętnie coś opowiem, bo to się właśnie rodzi teraz w mojej głowie. Bracie, powiedz mi, co dzisiaj robić chcesz. A ja myślę, że ty dobrze wiesz. Z góry słońce rzuca blask i grzeje nim nas. Trzeba znów grzecznie stać, deski w dłonie brać, bo plaża to plac zabaw nasz. Tu jest wszystko, na co ty ochotę masz. Tu znajdą się szatnie dwie i tu się z kokosa je, a za jeden żeton można długo grać. I nieźle się tu czujesz, lubisz to surfujesz, słoną wodą plujesz, no i nie jest źle. No bo plaża to plac zabaw nasz. Tu jest wszystko, na co ty ochotę masz. No bo plaża to plac zabaw nasz. Ty wszystko z siebie dasz, wtedy z nami grasz.
W tym życiu nie było mi jeszcze tak ekstremalnie.
Coś nie jest w porządku. Ani jednego telefonu od Fredki. Ani nawet es em es a. Olga, zmyj mi to, idę do domu.
Dobra, teraz to już musi być ten. Teraz, Pepe, panie dziobaku, zrozumiesz może wreszcie mój ból. Dawno temu w Gimmelsztump w czasie mojej młodości Dundersztycowie byli szanowaną rodziną. Ale były to chude lata, więc trzeba było sprzedać krasnala ogrodowego. Kto miał chronić nasz zacny ogród przed wiedźmami i trollami? Pomimo mojego młodego wieku tatuś zadecydował, że ja. Ich! Podczas gdy inne dzieci grały w sztumpel i zajadały dunkele, ja stałem tam godzinami. Ich! W ciemną, zimną noc, kiedy wyły szpicenhandy, towarzyszył mi jedynie księżyc i mój sąsiad Kenek. Ich! Więc skoro zabrano mi mojego krasnala, ja teraz zniszczę wszystkie ogrodowe krasnale na terenie trzech stanów. Oto mój gnomodestruktor! A teraz, drogi panie Dziobak, nastąpi jego aktywacja. Nie! O!
Na deski!
Zjeżdżaj mi stąd, wichajsterek.
Cześć, Buford. Na pewno widziałeś znak.
Zakaz znęcania się? Zakaz jodłowania?
Mnie tak samo jak panu to się nie podoba.
Na prowadzenie wysunął się teraz Bobby Nelson. Uuu, chwilowo przegrał z wysoką falą. Nieźle też sobie radzi Django Brown, ale zbliża się do niego Buford von Stone. Uhuhu, zażył Browna chwytem całkiem niesurfingowym. Założył mu pięknego Nelsona.
Uhu, a teraz tłuczę go Nelsonem, tyle że żywym! Oto oceny naszych jurorów. Buford nie jest zachwycony. Następny pokazał się Fineasz Flynn. To miłe, że taki młody, a ma tyle pewności siebie. O, co to? Uhu, te nasze dzieciaki i ich projekcje holograficzne. Zaczyna popis. Stoi na krawędzi? To jeszcze nie koniec. Jest nieco ekstremalnie. Efektowny zwis. Publika szaleje, aż trudno to wszystko opisać. Kibice robią fale, a Fineasz po niej surfuje. Teraz spójrzmy na oceny. dziesięć do piątej potęgi, nieskończoność i... Ho, ho, zdaje się, że wyczyny Fineasza skłoniły jurora numer trzy do przemyślenia teorii względności Einsteina. Kałabanga, ale jazda!
Hej, ho, fajnie ci tu jest?
Już blisko chwila ta.
Jedna chwileczka. Halo?
Eee, Fredka, czy wszystko jest w porządku?
O, jak najbardziej jest super bal.
A Fineasz i Ferb? Co oni robią?
A, tę cudowną plażę.
Fredka, czekaj, zaraz tam będę.
Czekaj, co?
Jestem niedaleko, będę za dwie minuty.
Czekaj, nie, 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 nie możesz! Czekaj, czekaj, zaczekaj tu. Muszę ją powstrzymać. O nie, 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 mamo, mamo, błagam, jedź stąd, nie wchodź tu!
Czy to jest wulkan?
Skrzaki! Uciekajcie, to Skrzatogedon!
Fredka, powiedz mi prawdę, co się tu właściwie dzieje?
Fineasz i Ferb zrobili plażę w ogródku, tak jak mówili, ale to nie była taka mała plaża w piaskownicy, tylko totalnie wielka plaża z brzegiem morskim i palmami, i molem, i tancerzami, i hula, i delfinami, i tańcem, i surfingiem, i przyszli wszyscy ludzie z całej okolicy. A kiedy mieliśmy wypić koktajl, wielki kokos spadł mi na głowę. I straszliwie się bałam, że ten koszmarny młotek zgarnie to całe trofeum, któremu się przecież nie należało. Mogę sprawować rządy, dawać ludziom szczęście, miłość i stworzyć najfajniejsze królestwo na ziemi, jeżeli tylko dasz mi tę jedną szansę.
O, tu jesteś, Pepe. Ej, przyjaciele, to chyba wszystko na dzisiaj!
Jeśli mi nie wierzysz, to idź, sama zobacz.
Było ekstra.
Cześć, chłopcy.
Cześć, mamo.
I jak wam było na plaży?
Zaraz, czekaj! Moje królestwo, mój Jeremiasz! To było takie piękne! Co ty zrobiłeś z tym moim rajem?
Fredka, chodź. Trzeba cię natychmiast zabrać z tego ostrego słońca.
Chyba jej się podobało.
Gdyby lato było jeden piękny dzień.
Tu znowu wasz D J, tym razem ze specjalnym heja dla moich nowych przyjaciół, Fineasza i Ferba, i z wielkim dzięki za mega imprezkę na plaży. A jutro, kochani, nie zapomnijcie o filtrze przeciwsłonecznym, bo lampa znów przygrzeje.
Rozproszenie krasnali umiarkowane.
Oto jaja znoszący ssak, który rusza na akcję. Będzie żółty płaskostopiec do walki wielki Madryt. Oprócz wielkich płaskich stóp ma dobrze ogon oraz czub, a kobiecy ród omdlewa na jego ryk. To Pepe tutaj już
Wersja polska na zlecenie Disney Character Voices International, Sun Studio Polska.